Jak wskazują eksperci, krajowa turystyka wraca do stanu sprzed pandemii koronawirusa. Coraz częściej Polacy decydują się na tak zwane city breaki, czyli krótkie dwu-trzydniowe wyjazdy do turystycznych miast. Odbudowuje się także lokalna turystyka. Wiele ciekawych atrakcji mają do zaoferowania gminy subregionu konińskiego. Promuje je lokalna organizacja turystyczna Marina, zrzeszająca samorządy, przedsiębiorców oraz różnego rodzaju instytucje. Na walnym zebraniu sprawozdawczym, które odbyło się w Ślesinie, podsumowano jej działalność w ostatnim roku.
Okazało się, i to przedstawiliśmy, że mimo rosnących kosztów w roku ubiegłym zrealizowaliśmy wszystkie zadania, to znaczy wydaliśmy materiały promocyjne, byliśmy na różnych imprezach i spływy kajakowe zorganizowaliśmy na dwieście czterdzieści osób. Ponadto bardzo ważne było udzielanie informacji przez nasze biuro. sto sześćdziesiąt cztery osoby uzyskały kompleksowe informacje, a bardzo wzrosły sesje na, na Facebooku i na naszej stronie w w w kropka turystyka kropka p l. Także to wszystko się udało.
Obecny rok dla lokalnej organizacji turystycznej Marina ma być jednak szczególny.
Najlepiej zapowiada się ten rok, który będzie jeden z najlepszych w historii LOT Mariny, bowiem pozyskaliśmy środki, a właściwie wygraliśmy konkurs na otwarcie sezonu Wielkiej Pętli Wielkopolskiej, uzyskaliśmy dotację trzydziestu tysięcy złotych oraz miasto przekazało dziesięć tysięcy więcej dotacji niż w roku ubiegłym i składki z tytułu wzrostu dały nam także dziesięć tysięcy. Także ten plan finansowy na ten rok opiewa na kwotę blisko dwieście siedemdziesiąt tysięcy, to jest o pięćdziesiąt tysięcy więcej. Oczywiście większość z nich musi być wydane według planu i projektów, ale dzięki temu utrzymaliśmy dynamiczną działalność i możemy się pochwalić bardzo dobrym rokiem, który jest dopiero w połowie, ale tak się zapowiada.
Znakiem firmowym organizacji są spływy kajakowe, nie zabraknie ich także w tym roku.
Będą spływy kajakowe, wspólnie z miastem dwa spływy jeszcze, z Łap za Wiosło i największy spływ w regionie szlakiem Wielkiej Pętli, to będzie w lipcu, ósmego lipca, spływ na sześćdziesiąt kajaków, sto dwadzieścia osób. A dalej promocja naszych wydawnictw, udział w imprezach turystycznych i historycznych, jak również promocja w różnych formach no, regionu konińskiego, poprzez również konkursy, które będą w dalszej części tego roku.
Działalność LOT Marina ma ogromne znaczenie dla rozwoju turystyki w subregionie konińskim.
Bardzo ważne struktura i to stowarzyszenie dla całego regionu, ponieważ stricte zajmuje się promocją tego, co najważniejsze u nas, nie, na, nie tylko w Koninie, nie tylko w Ślesinie, w Wilczynie, Skulsku i wszystkich innych gminach, więc bardzo fajnie można popromować te miejsca. No, nie da się być atrakcyjnym z punktu widzenia tylko jednego miejsca. Ktoś, kto przyjeżdża na tydzień czy na dwa, no musi mieć szeroką gamę tego, co może zobaczyć, czym, na czym może przyjechać, zobaczyć, spędzić czas, więc jest to bardzo istotne, żeby, żeby promować to w szerokim znaczeniu. I, I tutaj właśnie dzięki lokalnej organizacji turystycznej, dzięki Centrum Informacji Turystycznej, które funkcjonuje bardzo dobrze, no możemy promować cały region. Dla mnie bardzo ważna organizacja, bardzo się cieszę, że mogę w niej działać, że, że promuję cały region.
Ze szczegółową ofertą organizacji można się zapoznać na stronie internetowej w w w kropka lot marina kropka p l.